Tego jeszcze nie było. Robimy normalnie urbex. Jesteśmy tu na nielegalu. Dzień dobry. I jesteśmy w kolejnym vlogu. Jest trochę cieplej. <laughs> Nie ma śniegu.
Troszkę.
Nie ma śniegu. I jesteśmy przy opuszczonym lotnisku. Bazie wojskowej rosyjskiej. Spróbujemy wejść i pooglądać ją sobie. Tu mamy zamknięte, więc musimy gdzieś coś znaleźć. Nie możemy sobie wejść. Mamy ochotę to pozwiedzać, więc zobaczymy, czy nam się to uda. Tego jeszcze nie było. Robimy normalnie urbex. Jesteśmy tu na nielegalu. Są tu wycieczki, ale akurat nie dzisiaj. Więc jesteśmy na nielegalu. Idziemy, ale idziemy obejrzeć. Mam nadzieję, że nie dostaniemy żadnego mandatu. Słuchajcie, jesteśmy gdzieś w jakiejś części koszarowej. Głucho, cicho, nikogo nie widać. Fakt, że my <laughs> się nie stoimy specjalnie, tylko że po cichu. No idziemy, no najwyżej.
Na spacer z psem.
Myślę, aż tak nielegalnych rzeczy nie robimy, więc może tylko trochę. No Joanna już idzie coś tam oglądać. Joanna się uparła, żeby wejść do środka, ale Diesel wchodzi i tu się boimy, że on gdzieś tam nam wpadnie, wejdzie.
Trzeba psa trzymać, bo...
Więc ja wyślę Joannę tam. Niech tam Joanna idzie.
A więc tak. Stary jak stary. Chyba jakaś portiernia. Huh.
<laughs> A więc jak urbex to urbex, tak? Asia poszła zobaczyć, co w tym budynku jest. Nie wiem, czy tam będzie coś ciekawego, ponieważ, no słuchajcie, no stary, opuszczony, jakiś koszarowy budynek. No pewnie kupa śmieci.
Jakieś szafy.
O, tu nawet balkonik jakiś. Tu ławeczka wiata. Marcinek, tu jest otwarte drzwi są i można normalnie wejść. Dość stabilnie.
No tam, o, Asia już przeleciała naokoło, już wróciła. Dobra, idziemy dalej. Idziemy zobaczyć lotnisko. Dalsze jakieś budynki. Nie no, nie będziemy po nich chodzić, już takiego urbexu nie będziemy robić, bo
Chyba jest na ognisko miejsce nowe.
no nie ma to sensu większego. Nie tym się lubujemy. No akurat fajnie może przyjść takie opuszczone miejsce, sobie je obejrzeć.
Budynków jest pełno.
Tak. Teraz jeszcze musimy znaleźć kierunek do pasa startowego, bo na pewno idziemy w złym kierunku teraz. Zobaczcie, dawno opuszczony teren. Na torach normalnie rosną <laughs> drzewa i to spore. Więc tu już jakiś czas nic się nie odbywało. Doszliśmy do jakiegoś budynku sporego. Hangar to raczej nie jest. Ale idziemy chyba tam dalej. No jeszcze tu pójdziemy zobaczyć. Do środka oczywiście nie będziemy wchodzili, żeby nam na głowę nic nie spadło. No to jak widać tutaj wszędzie dachy spadają, więc lepiej nie wchodzić. O, spójrzcie, tak jak mówiłem, z tymi dachami, że one spadają. A to jest hala sportowa.
Tam nawet został od koszyków
Tak to wygląda. Zobaczcie, z drugiej strony też. Niejako na dwie części podzielone. No ale teraz to już jest ruina. A więc przed chwilą spotkaliśmy ludzi, którzy jeżdżą tutaj sobie autem bez tablic rejestracyjnych.
bez tablic rejestracyjnych.
Gdzieś tam z tyłu też wyszedł jakiś człowiek. Przed chwilą też przejechał jakiś firmowy samochód. Tu jest bardzo duży ruch. <laughs> Słuchajcie, pan nie mieli nic do nas.
Ale nic nam nie powiedział. Tylko miał potwora z tyłu.
Tak, powiedział, żebyśmy zaczepili psa, bo oni mają dużego psa i żeby <laughs> go nie...
Przypadkiem się nie zbliżył.
No i go nie zjadł naszego, znaczy oczywiście.
Był ogromny.
Tak, więc chyba nie ma jakiegoś specjalnego problemu ze zwiedzaniem tego. Idziemy dalej w stronę pasa startowego. Jeszcze kawałek mamy, może z kilometr. Coś takiego. No i nic. Idziemy zwiedzać. Urbexujemy normalnie.
Tu jest znowu kolejna hala jakaś.
Trochę śmiesznie wyglądało spotkanie z tymi ludźmi, bo <laughs> my wyszliśmy zza krzaków. Może jeszcze nie do końca, już samochód zauważyliśmy. I no tak, ale druga sprawa, diesel pobiegł.
Ale co, będziemy uciekać, nie?
<laughs> I diesla było widać, więc no, stwierdziliśmy, dobra, idziemy. Niech się dzieje, co trzeba. Ale nie, no, byli trójka ludzi, dwóch mężczyzn i kobieta z takim dużym psem.
Potworem!
Tak. I jakoś oni, znaczy oni przejechali najpierw dalej, a my staliśmy i patrzyliśmy, czy w dobrą stronę idziemy i cofnęli autem. A jak cofali, myślałem, że nas wygonią, ale nie, nie było problemu. Więc idziemy. Jesteśmy już bardzo blisko. No i chwilę przed <laughs> końcem, nie wiem, czy widzicie, 100 metrów, przyjechał pan samochodem, jeszcze takim porozbitym strasznie i nas wygonił.
Dosłownie 100 metrów nam zabrakło.
Powiedział, że nie wolno i koniec.
Że teren prywatny.
I nie dał się przekonać, żebyśmy ten kawałeczek podeszli. Trudno. Tak bywa. Urbex, zapewni byliśmy, Urbex się nie udał.
Mogliśmy krzakami iść.
Tak, gdybyśmy poszli tutaj gdzieś w krzaki, to on by nas nie znalazł. No ale stwierdziliśmy, że jeżeli tamte osoby nas nie wygoniły, to nas nikt nie wygoni. Ale jednak myliliśmy się. Trudno.
No bywa, nie?
<laughs> Musimy wrócić, a mamy kawał do wracania. Niestety szliśmy na darmo. Wracając jeszcze tak idziemy trochę szlaczkiem. Zahaczamy tu jakieś budynki.
Bo tu tak fajnie.
No szkoda, kurczę, byliśmy naprawdę tak bliziutko.
A ja idę tutaj.
Ale trudno. Naprawdę to lotnisko jest tutaj gdzieś. Jest bardzo, bardzo, bardzo blisko. A tutaj stąd ten pan wyszedł, patrzył. To prawda, tamci ludzie też stąd wyjechali, którzy z nami rozmawiali. Nie mieli nic przeciwko temu. Tylko chcieli, żebyśmy psa na smycz wzięli. No trudno. A ten koniecznie nie chciał się przekonać, pozwolić przekonać, żeby nam pozwolił obejrzeć to lotnisko. Byliśmy naprawdę już tak bliziutko. Wracamy trochę inną drogą, no bo jak już idziemy, to coś, żeby zobaczyć. Zobaczcie, ile tu bloków jest. To tutaj widzicie pewnie tylko ten jeden, ale tam są następne. Naprawdę było ich sporo. Tutaj, no
Szyby są.
bo gdzieś to wojsko też musiało mieszkać, które tutaj było, a jest tak.
Teren jest ogrom.
Więc jest już ona opuszczona i całe szczęście, że tak powiem, jak widać, każda powinna być opuszczona. Wtedy nikomu by się krzywda nie działa. Tak jak to, co się dzieje teraz na świecie. To jest bardzo smutna rzecz. Ale nic nie poradzimy na to. Możemy jedynie tylko w jakiś sposób pomagać różnymi rzeczami czy pieniędzmi.
Trudno. Tak to wyszło. Teraz wyjdziemy praktycznie przez główną bramę. Tam, gdzie rozpoczynaliśmy vlog. I wiecie co? Pojedziemy w inne miejsce. Ale już bez diesla. Więc w razie czego będziemy się chować po krzakach. Mamy tu w zanadrzu jeszcze jedno miejsce. Dobra, to idziemy do bramy i jedziemy w inne miejsce. Wiecie co, jedziemy sobie po drodze i co? I jajeczka sobie kupimy, świeżutkie jajeczka od kury, takie hodowane. Piszę, że mamy pieniążki, 3 euro, zobaczcie, za 10 jajek i sobie wybierzemy tutaj. O, weźmiemy jajeczka. Sprawdzimy, czy całe, zobaczcie, nie mają żadnych pieczątek, bo to nie są tak z hodowli, tylko takie od takich kur normalnych, ze wsi, gdzie dla nas jest to na pewno atrakcja. Dobra, a już mamy drugie, <laughs> bo wzięliśmy drugie już pudełeczko.
Ale lubimy jajeczka.
Lubimy?
Są bardzo fajne.
I będziemy świeżutkie jajeczka dzisiaj jeść. Ach, pychotka będzie.
Bardzo lubimy.
Dobra, to jedziemy dalej po ujęciu. Mamy chociaż jajeczka. <laughs> Wiecie co, jeszcze się nie poddajemy. Próbujemy od innej strony. Bo może po prostu ta kwestia była, że te koszary były tam jakąś prywatną strefą i nie wolno było. No bo my widzieliśmy, że ludzie tam bywają. Więc jedziemy, zobaczymy sobie. Teraz jedziemy jakąś taką polną drogą.
Leśną.
Leśną. Na razie nie ma, że nie wolno. Dziur od cholepy. Jedziemy.
Ale jest utwardzona, więc nie jest źle.
Wiecie co, no kurczę, jesteśmy dużo bliżej niż byliśmy, ale dalej nie można, jest zagrodzone. No i nie wolno. Puścimy drona, zobaczymy z drona, jak to będzie wyglądało.
Więc jak już zauważyliście, <laughs> dopięliśmy niejako swojego. Dron latał nad lotniskiem. I tak uściślając, polska języka, trudna języka. Dobra, precyzując, <laughs> było to lotnisko Spandenberg, Sperenberg czy Spandenberg?
Sperenberg.
Sperenberg. I to było jakieś tam porosyjskie lotnisko, które największe tutaj w okolicach Berlina.
Największe.
Słuchajcie, oczywiście jak się wyprowadzili Ruski, to ono zostało zamknięte. W czasie przemian, jak to wszystkie te przemiany były ustrojowe, stamtąd się wszystko co drogą lotniczą, to stamtąd rosyjskie wojska były, nie wiem, ewakuowane, transportowane do domu. Więc tak to wyglądało. I coś, co taki większy smaczek historyczny, stamtąd był ewakuowany Erich Honecker z żoną. Jak musiał uciekać, bo się bał, że go w Niemczech wsadzą do więzienia i tak dalej. To właśnie tak to wyglądało. A my jesteśmy w następnym miejscu. Halo. No właśnie tu planowaliśmy przyjechać i tu nie zostaniemy przynajmniej pojmani.
<laughs> Nie zostaniemy aresztowani.
A my znowu jesteśmy na lotnisku. Ten vlog lotniskowy bardzo. I jesteśmy na lotnisku Lupen. Jest to, no nie jest, było to lotnisko polowe. Tym razem już NRD. I ono było tak w sumie trawiaste. Tylko miejsce przyziemienia było wybetonowane, tam gdzie samolot ląduje, a dalej później było trawiaste. 2 km chyba 300 ma długości. Tak, no dość spore. To zaraz wyjdziemy. Będziemy na samym środku tego lotniska, bo tak nam było wygodnie podjechać. Marzyło nam się, że pojeździmy po nim autem, ale to się nie udało. Nie można na nie wjechać. Ale wejść już <laughs> tak i nikt nas nie pojmie. Szkoda, że nie mamy roweru, bo rowerami byłoby fajnie to objechać. No i jesteśmy. Zobaczcie, jesteśmy na samym środku tego pasa startowego. Tam są takie górki, to jakieś tam radiolatarnie były czy coś. Patrzyłem wcześniej. Tylko zobaczcie. No tam gdzieś jakieś małe drzewka rosną, ok. Ale ogólnie rzecz biorąc, to ten teren jest cały no tak utrzymany.
Pusty.
Jakby w razie czego mógł ktoś tu lądować, że tak powiem. No okej, może nie od razu, bo trzeba by było jakieś te pojedyncze drzewa tam gdzieś usunąć. Ale ogólnie nie pozwolili, żeby urosło.
A to jest świeżo zagospodarowane.
Aha, ale właśnie, Asia mówi, że tu jest jakaś szkółka leśna,
Ale może będzie, bo to jest świeżo zrobione.
ale nic nie widać na tym, żeby coś tu rosło.
To jest świeżo.
Że to tak. Dobra, pojedziemy teraz na początek tego lotniska. Tam, gdzie powiedzmy ono jeszcze wygląda lotniskiem. Wracamy do auta, żeby się cofnąć. Bo nie chce nam się tyle iść, bo musielibyśmy kilometr w jedną, kilometr w drugą.
Bo my leniuchy jesteśmy.
To źle wpłynęłoby na moją sylwetkę jeszcze takie spacery. A jesteśmy tutaj, są jakieś drogi kołowania i te rzeczy były właśnie wybetonowane, a tam lotnisko nie.
Zaasfaltowane.
Więc no jakieś tam masy bitumiczno-betonowe. Więc te rzeczy były wybetonowane. Jest tu jeden bunkier, znaczy nie no, taki hangar, do niego ale nie można podejść nawet, bo tam jest jakiś recykling i tam działa jakaś firma, to tam się nie udamy, ale idziemy na początek pasa startowego, obejrzeć, jak to wygląda. Też nie można wjechać samochodem, chyba że terenowym, bo taka górka jest duża. A nasz nie jest terenowy, <laughs> ale prawie jest, bo jeździmy tu po takich
Jakieś budynki były
No na pewno było coś tu. Bo jeździmy po takich drogach przez ostatnie 2 dni. Objechaliśmy od drugiej strony i jesteśmy teoretycznie na początku. Więc zaraz gdzieś tu, idąc przez ten las, musimy wyjść chyba najpierw na drogę kołowania. No ale dobra, idziemy, szukamy. Zobaczcie piachu. Właśnie tak jak nad morzem. Jak się gdzieś tam idzie przez las nad morze, zawsze pełno piachu. A my w ogóle dzisiaj testujemy buty na piach. Kupiliśmy je w pewnym sklepie sportowym. Żeby nie było, że reklama.
Takie.
Takie, o, zobaczcie.
Takie.
Ja mam identyczne. Oj, ja pokazuję gdzieś krzaki.
Takie.
Takie. Kupione w sportowym sklepie. Wcale nie były drogie. Powiem wam, no na razie. No na razie się sprawdzają.
Sprawdzają się. Ja je testuję od dłuższego czasu.
Drugi raz.
Nie.
A który?
Chyba z szósty?
O, ale nigdy po piachu.
No nigdy po Tak, świetnie.
A dzisiaj idziemy po piachu. I na razie są fajne. Powiemy wam na koniec vlogu, czy były fajne. Jak będziemy zdejmować.
Dzieci mam odcisk.
Nie, jak będziemy zdejmować pełne piachu. No i doszliśmy do drogi kołowania. Idziemy w stronę pasa startowego. I tu będzie ta część jego jest też utwardzona. Tam, gdzie samoloty lądowały, przyziemiały. A dalej widocznie wystarczało im, że był pas trawiasty, ale jakie to musiały być stare samoloty, co? Ja nie pamiętam, w którym roku zamknęli to lotnisko, ale bardzo, bardzo dawno temu. I szukamy gdzieś, jeszcze przynajmniej parę lat temu była taka nieduża wieża kontroli lotów, ale nic nie widać. Jednak tak, zobaczcie, mówiłem, że sobie <laughs> Niemcy zostawili ewentualnie lotnisko <laughs> łatwe do uruchomienia, ale <laughs> no nie, zobaczcie, posadzone są drzewka, więc nie jest im potrzebne. Jesteśmy w miejscu, gdzie samoloty przyziemiały. Szkoda, że dalej nie jest to otwarte i nie widzimy nigdzie tej wieży z kontroli lotów. Co prawda wieje, a wiecie, ja wiatr i dron, ja się zawsze śmieję, że jestem cienki, ale ja się zawsze o niego obawiam. Ale spróbuję, wiecie co, tym bardziej, że on jest ubezpieczony w pełni. <laughs> To najwyżej.
A więc Maniek ma trzecie lotnisko już zaliczone. Właśnie wraca. A możecie zobaczyć. Albo może niektórych rzeczy nie powinniście widzieć. <laughs> Ale <laughs> dobra, wraca. No, widocznie wiatr go podniósł trochę wyżej, dlatego tak wyszło. Ale wraca. Jeszcze za chwilę podlatam tutaj nad tymi drzewami, bo nie wiem gdzie. Nie możemy znaleźć tej wieży kontroli lotów, a jest tu na pewno. Więc jeszcze jej poszukamy. A to za chwilę spróbujemy może najpierw dronem tam przelecieć i wtedy pójdziemy już na pieszo. Tam jeszcze Asia bunkry chciała zobaczyć, więc te bunkry też pójdziemy zobaczyć. O, już słyszę, Maniek nadlatuje. To zaraz zrobimy tam jeszcze takie mały rekonesans.
Daj mi się.
Duży wiatr. Wiatr tam niespokojnie, nie da sobie rady. Dobra, ale mieliśmy jeszcze zobaczyć, czy tam jest gdzieś ta wieża. To jeszcze tak szybciutko.
I drugie podejście jest trochę dokładniejsze jednak, <laughs> jakby nie było. No bo pi razy drzwi próbuje wylądować w miejscu, z którego naprawdę wystartował. Dziwne było to, co? Widzieliście? No, startował gdzieś z tego miejsca. Tutaj, tak gdzie ja stoję, no to miał 1,5 metra gdzieś błędu. I widzieliście, jak bokiem próbował kontrować do siły wiatru. No wieje, trochę wieje.
Jest tu jeden bunkier. Tam jest dalej drugi bunkier. Zaraz do niego pójdziemy. Ten jest rozwalony.
Raczej śmietnik się już teraz z tego zrobił niż bunkier.
Tak? Tam jest drugi, a tam u góry co jest? Idę tam zobaczyć.
Jesteśmy przy drugim bunkrze. Nic nie widać za bardzo, co tam jest. No śmieci dużo, ale to taki mały bunkierek.
Tak, ja zaraz tam wejdę.
No ja tam nie wiem. Zobaczcie, no to z kamerą musisz wejść.
Smycz, smycz trzymaj.
Joanna do zadań specjalnych.
<laughs> Muszę latarkę sobie wziąć.
Jakby niedźwiedź, to krzycz, ja będę szybko uciekał.
To się jakby dziki.
Dziki też, bo Asia lubi pobiegać z dzikami po lesie.
Nie lubię, nie lubię.
Lubi, lubi, bo widziałem, jak biega. <laughs> Ale jaka szybka ona jest wtedy. No dobra, to wchodź.
Czekaj.
Skróć sobie kijek, a włącz wszystko.
Czekaj.
Ale włącz kamerę.
Jest.
Nie jest.
Jest, na czerwoną mruga.
A no dobrze. No i poszła. Razem z dieslem. Ja tam nie będę wchodził. Słuchajcie, bo ja jestem gruby, utknę tam. Znaczy może nie gruby, ale taki dobrze odżywiony i utknę tam i dopiero będzie. To po co mam tam wchodzić?
Ziemianka po prostu.
No, dokładnie, ale są gdzieś duże bunkry i pójdziemy ich poszukać.
Nie wiem, czy to widać tutaj. Nie widać pewnie.
Idziemy dalej.
Jakieś drzwi.
Joanna, do mnie.
Czekaj.
Uwaga, to może być fałszywe.
Czekaj. Tu nic nie widać, ale generalnie to jest ziemianka.
Jestem.
I wróciła Joanna do spraw zadań specjalnych.
Jestem.
I po wycieczkach koniec już, idziemy odpoczywać. Ale co wam chciałem powiedzieć, butki spisały się rewelacyjnie. To, że one piachu nie puszczały, to jest ok, ale słuchajcie, chodząc po deszczu, po lesie, również żadne tam patyczki czy coś takiego, nic nie wpadało. Jest po prostu tak, jak powinno być w bucie, więc niedrogo, a fajnie, nie powiem wam jak, domyślcie się, ale <laughs> znaczy nie powinniśmy u nich kupować, ponieważ <laughs> oni sprzedają w Rosji, więc no ale jak będziecie chcieli, to takie sieciówka sportowa, tam je znajdziecie. Bardzo fajne są. Polecam. Pamiętajcie, subskrypcję, łapka w górę i widzimy się w następnym vlogu.